Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 3 stycznia 2025 roku. Po. 8 Rozporządzenie Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji punkt 1 z dnia 2 stycznia 2025 roku zmieniające rozporządzenie w sprawie systemu wspomagania decyzji Państwowej Straży Pożarnej na podstawie artykułu ustawy 4 ustawy z dnia 24 sierpnia 1991 roku o ochronie przeciwpożarowej Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja 1692 i punkt 7 zarządza się, co następuje, paragraf punkt 1 w rozporządzeniu Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji z dnia 30 kwietnia 2021 roku w sprawie systemu wspomagania decyzji Państwowej Straży Pożarnej Dziennik Ustaw pozycja punkt 9 paragraf 3 punktu 16 otrzymuje brzmienie punkt 6 pozyskiwanie i prezentację danych dotyczących lokalizacji zakończenia sieci, z którego zostało wykonane połączenie do numeru alarmowego oraz danych dotyczących abonenta, o których mowa w artykuł 337 ustawy 2 ustawy z dnia 12 lipca 2024 roku, myślnik Prawo komunikacji elektronicznej Dziennik Ustaw pozycja punkt 1, za pośrednictwem Centralnego Punktu Systemu Powiadamiania Ratunkowego, o którym mowa w artykuł 337 ustawy 4 punktu 1 ustawy z dnia 12 lipca 2024 roku, myślnik Prawo komunikacji elektronicznej lub przekazanych z paragraf punkt 2 rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji. Mruczek punkt 1 Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji kieruje działem administracji rządowej myślnik sprawy wewnętrzne na podstawie paragraf 1 ustawy 2 punktu 2 rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 16 maja 2024 roku w sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Dziennik Ustaw pozycja punkt 8.